W Katowicach mamy już e, lodowisko otwarte. Można wypożyczać e, łyżwy pomarańczowe, jak widzimy. Wszystkie takie same. Lodowisko otwarte od godziny dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Wypożyczalnia e, łyżwy piętnaście złotych, kask dziesięć i pingwin dwadzieścia pięć. Lodowisko zajmuje się przy samym Skarku. Pozdrawiam serdecznie. Wpadajcie na łyżwy. Tu można przebrać e, buty. A tu mamy pingwina, który pilnuje. Katowice, łyżwy.